Robert Stępowski, witam serdecznie wszystkich sympatyków serwisu marketing miejsca kropka com kropka p l oraz generalnie wszystkich osób, które interesują się marketingiem terytorialnym, budową brandu miejskiego. I oczywiście polecam książkę Marketingowe Vademecum Wiedzy Lidera Samorządowego. Jest to książka dla liderów, czyli prezydentów, wójtów, burmistrzów, starostów, ale również dla wszystkich osób, które zajmują się tą tematyką, zarówno po stronie agencji, jak i po stronie samorządów, a więc wszystkich pracowników biur promocji, departamentów promocji, czy też departamentów marki miejsca. W książce tej znajdziecie Państwo szereg informacji o tym, jak budować, jak generalnie myśleć o brandzie terytorialnym, jak go budować, jak sprawić, żeby był spójny, a także troszeczkę o tym, jak się promować między innymi w mediach społecznościowych. No i właśnie już bardziej pod kątem promocji, pod kątem tego, jak pozyskać turystów do swojej miejscowości, będziemy pisać w drugiej części marketingowego Vademecum Wiedzy Lidera Samorządowego, która ukaże się wiosną tego roku, a więc już niebawem. Tak jak wspomniałem, tamta książka będzie bardziej narzędziowa, będzie pokazywać Państwu, w jak innowacyjny sposób pozyskać turystów, czyli będziemy opisywać te kanały komunikacji, które są troszeczkę traktowane w naszym kraju i szczególnie w marketingu terytorialnym po macoszemu, a my napiszemy, jak bez ogromnych budżetów wykorzystywać właśnie te kanały komunikacji, jak docierać, jak budować relacje z turystami, jak sprawiać, żeby oni po prostu do nas chcieli przyjeżdżać i najlepiej nie tylko raz i na chwilę, ale żeby byli częstymi u nas gośćmi. Także nowa książka już za kilka miesięcy w sprzedaży w serwisie marketing miejsca kropka com kropka p l, a cały czas można kupić właśnie marketingowy Vademecum Wiedzy Lidera Samorządowego, napisane przez ekspertów chyba najwybitniejszych w naszym kraju, właśnie zajmujących się na co dzień praktyczną częścią marketingu terytorialnego, a więc piszą strategie, wdrażają je, realizują różnego rodzaju pomysły, pracują na rzecz samorządów, ale jest tutaj również kilka osób ze strony samorządów, którzy piszą, jakimi problemami się borykają, jak próbują je rozwiązywać i dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem z innymi samorządowcami. Także serdecznie polecam książkę do kupienia w serwisie marketing miejsca kropka com kropka p l. Kłaniam się nisko, Robert Stępowski.